Dobra, dobijajcie się do domu i też. No, nie, no raz! Nie rób tego.
Mnie popychają, proszę pana, oni na...
To jest zgromadzenie spontaniczne, tam jest zarejestrowane.
To nie ma znaczenia. To jest żadne przestępstwo, które oni popełniają.
I teraz z pełnym poszanowaniem, ja wiem, my teraz ale z pełnym poszanowaniem, chwileczkę, z pełnym poszanowaniem, oni mają prawo do, oni mają prawo, żeby sobie powiedzieć.
Każde przestępstwo, które oni popełniają, nie może, nie mają prawa do obrażania i szczucia. Mam nadzieję, że będziesz miała chorą ciążę i każą ci rodzić ją. Nie zrobią ci aborcji, bo o to twoi walczą właśnie. I to się odbije na tobie. Między innymi.
W Polsce dzięki przełomowemu wyrokowi Trybunału Konstytucyjnego z października 2020 roku liczba legalnych aborcji spadła. Niestety państwo toleruje szarą strefę, w której zabija się dzieci nienarodzone, na trudną do określenia skalę.
Wystawa dla dzieci, rozumiesz to, suko?
Sercem swych matek tę rozpaczliwą obronę nienarodzonego dziecka w łonie matki wobec agresji.
Już, idźcie stąd.
Ja proszę, abyście schowali te zdjęcia ściągnięte z internetu z lat 90. Nie, to pan jest to totalistą. Nie będę z panem dyskutować.
Dlaczego pana organizacja zabija kobiety? Sobie podobny fanatycy. Jesteśmy
Dziecka! Dziecka! Dziecka!
A nosisz to dziecko? Nosisz to dziecko?
No a to kobieta właśnie to najbardziej powinna o to dbać. Najbardziej powinna o to dbać.
Ona powinna.
No, a dziecko?
Powinni razem chyba dbać, tak? O wspólne dobro.
Ale dziecko tak nie robi.
Pytanie, dlaczego pana organizacja zabija kobiety?
Tylko że tego jeszcze nie kłamiecie u podnóża Jasnej Góry.
Ani jednej aborcji więcej.
Ani jednej matki.
Ani jednej aborcji więcej. Chcecie zabijać, czyli robić to, co prawnie jest zakazane. Konstytucja mówi, nie można zabijać ludzi, a wy je chcecie zabijać. Tak nie wolno, proszę panią. Tak nie wolno.
Wiem, co wolno, a co nie wolno. Urodziłam troje dzieci.
A ile pani zabiła przy okazji?
Ile zabiłam?
No ja nie wiem, bo tak pani mówi, jakby to tak brzmiało, tak brzmi.
No, to jest moja prywatna sprawa.
W wyniku aborcji mają wyrywane ręce i nogi, które giną od zastrzyków śmierci powoli w strasznych męczarniach.
Jako Fundacja Życie i Rodzina z racji zajmowania się ochroną życia złożyliśmy amicus curiae do tej sprawy, podnosząc fakt, że osoby o poglądach prolife są wykluczone w tej chwili ze społeczeństwa i pozbawione prawa do sprzeciwu sumienia. Dlatego, że część preparatów, które są podawane dzieciom jako szczepionki obowiązkowe, na które musimy się zgodzić, musimy, nie wolno się nie zgodzić, korzystają w produkcji bądź na etapie testowania, korzystają z linii płodowych pozyskanych z abortowanych dzieci. I to nie są aborcje, które odbyły się dawno i się już nie odbywają, tylko akceptacja tych preparatów powoduje, że ten biznes dalej działa, odbywają się kolejne aborcje i tworzy się kolejne linie płodowe na zapas na przyszłość.
WHO promuje aborcję jako dobrodziejstwo ludzkości, a ciała zabijanych w efekcie dzieci stają się surowcem dla Big Pharmy. Mordowane dzieci są przeznaczane na organy do przeszczepów, są używane jako surowce do produkcji szczepionek, leków i różnych preparatów kosmetycznych, także wykorzystywane w celach eksperymentalnych. Firmy ukrywają to oczywiście szczętnie przed opinią publiczną. Krótko mówiąc, tak zwane szczepionki, które są promowane jako ratujące zdrowie i życie ludzkie, tak naprawdę są wyprodukowane na zbrodni. Kiedy
Spotykacie się potajemnie jak banda przestępców. Wyjdźcie i rozmawiajcie z nami otwarcie. Powiedzcie, co chcecie zrobić nienarodzonym dzieciom.
Podstawy prawnej do tego, żeby utajniać cokolwiek.
Informacja pisemna została podpisana przez pana ministra Kraskę i przekazana panu posłowi.
Ale to w ogóle...
Pan sprowadzi tutaj kogoś z kierownictwa resortu, dobrze? Bardzo pana uprzejmie proszę o to, panie dyrektorze.
Ja mam tylko informację dla państwa, że posiedzenie zespołu dzisiaj
Mamy trochę czasu.
Dobrze, poprosimy o rozmowę z panią minister.
Jesteśmy z panem posłem na interwencji.
Nie, proszę panią, pani nie jest posłem i pani nie posiada
Dzwoniłem pod numer
Ale jestem z posłem na
immunitetu.
112
Ale pani nie jest
interwencji, jako jego
refunduję.
posłem.
I dwukrotnie raz
asysta, ale mnie wezwał do asysty.
Proszę o opuszczenie zgodnie z prośbą zarządcy.
przyjęto moje zgłoszenie, a potem przyjęto moje ponawienie.
W innym przypadku zostaną podjęte wobec państwa czynności.
Ilu facetów będzie szarpało tę dziewczynę?
Wyszłam z komendy policji na Wilczej, gdzie byłam przesłuchiwana w sprawie interwencji poselskiej, która odbyła się pod koniec sierpnia tego roku w Ministerstwie Zdrowia. No i cóż mogę powiedzieć po tym przesłuchaniu? To zdecydowanie nie jest przyjemne doświadczenie, bycie przesłuchiwanym przez policję, bycie nękanym przez policję, bycie nękanym przez prokuraturę.